Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу, покликавши до себе 12, почав розсилати їх Ісус по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоби нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі і не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: <clears throat> якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І вийшовши, вони проповідували, щоби люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani, kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu, drodzy nasi ministranci, pani organistka, kochane wielebne siostry zakonne, czcigodni nasi parafianie, umiłowane Boże dzieci.
Jeżeli wejdziecie do jakiegoś domu i was nie przyjmą, wychodźcie stamtąd i odrzućcie nawet pył z waszych nóg im na świadectwo. Kultura człowieka wymaga, żeby w czystych butach, w czystym obuwiu przyjść do kogoś do domu. I takie, powiedzmy, widowisko, taką scenę my często spotykamy, kiedy ludzie wchodzą do domu, obstukują swoje obuwie, obtrząsają błoto czy śnieg i wchodzą do domu. Ale nigdy nie ma tak, żeby ktoś obstukiwał swoje buty i wychodził z domu. To rzeczywiście taki znak, on musi oznaczać to, że ktoś był niepotrzebny w tym domu, kogoś nie chciano przyjąć, to była jakaś pogarda takim człowiekiem. Ale ten moment jest bardzo ważny, żeby człowiek uświadomił sobie, że w jego domu jest bardziej brudno, aniżeli na ulicy. Bo kiedy my wchodzimy do mieszkania, to każdy z nas wie, że w domu jest pozamiatane, czy tam jest podłoga, czy płytka, czy jakiś parkiet, czy kawior, czy dorożka zaścielona. Zawsze wiemy, że tam jest bardziej czysto, aniżeli na dworze. I człowiek zawsze, kiedy wchodzi w to, co czyściejsze, chce też, żeby jego nogi były czyste. I jeżeli ktoś wychodzi z domu i wstrząsa pył z nóg, to ten gospodarz powinien sobie uświadomić, że na ulicy jest bardziej czysto, aniżeli w niego w domu, czyli on żyje w jakimś brudzie, że coś jemu przeszkadza mieć czyste oczy, czyste, przeźroczyste spojrzenie. I to jest znak nie tylko pogardy, albo nie przede wszystkim jakaś pogarda, bo nawet w ogóle, że my nie gardzimy tymi ludźmi, ale my ich uświadamiamy, że w domu jest rzeczywiście bałagan, błoto, że w duszy tego człowieka jest tragedia. I to jest ostatnie takie głoszenie Słowa Bożego. Ostatnie bez słów, samym znakiem, samym uczynkiem. Apostolowie mieli przemówić do takiego gospodarza, który nie chciał ich przyjąć.
I napisane jeszcze ciekawe, że kiedy wejdziecie do domu, czyli do środka tego domu, zostańcie tam. Ale jeżeli was w jakimś mieście nie przyjmą, czyli nawet nie pozwolą iść do mieszkania, to zróbcie taki uczynek. I ten znak jest rzeczywiście bardzo ważny. I na pewno wiele znaków przemawia więcej aniżeli słowa. Powiem taki jeden, może dwa przykłady. Kiedyś słyszałem na rekolekcjach w Polsce, jak jeden kapłan opowiadał takie wydarzenie, że był pogrzeb kaplana, starszego księdza, który był już taki pensjonier, emerytowany, już nie był proboszczem, ale żył w kościele. Miał troszkę więcej czasu, pomagał kaplanom, którzy tam młodzi kaplani posługiwali, a on chodził i odwiedzał chorych. Nieraz tam przyniósł komuś chleb z kooperacji, czasem komuś wodę przyniósł ze studni, czasem prosto przyszedł porozmawiać. I był starszy, chodził już po takiej laserce z pałeczką. I kiedy on umarł, na jego pogrzebie były różne przemowy. I biskup mówił, i kaplani, i jego rodzina. I przyszła czerga, przyszła kolejka na burmistrza, czyli na głowę silrady, bo oni mieszkali na wiosce. I ten pan już nie wiedział, co powiedzieć после tych kaplanów, biskupa i wielkich ludzi. I przyniósł ze sobą tą laseczkę, tą pałeczkę, z którą chodził ksiądz. I stanął przed grobem koło trumny, podniósł tą paleczkę do góry i ludzie zaczęli klaskać. I on wyszedł, już więcej nic nie mówił. Bo każdy rozumiał, że ta paleczka oznacza tą dobroć, tą miłość, dobre serce kaplana. Oni sobie przez ten znak przypomnieli, co on robił. Albo pamiętam, kiedyś byliśmy z mamą na gościach w jednej naszej rodziny i to już byli takie dzieci dorosłe, które mieli swoje dzieci i my przywieźli ze sobą album z fotografiami. Dzisiaj to już taki zabytek, bo wszyscy mają komputer, telefony, ale album jest najbardziej taki namacalny i przemawia więcej.
I my pokazali fotografie z dzieciństwa tych już dorosłych ludzi, którzy już mieli swoje rodziny. Jak oni byli mali dzieci, jak mieli tam po 2-3 lata, jak ich fotografowali gdzieś koło jalenki, koło choinki, jak gdzieś w kościele koło szubki, jak był jakiś występ w przedszkolu, w sadiku. I takie zdjęcie, i oni od razu, o, to my, to tak, a gdzie ja? Pokażcie, która ja. I tak, i to przemawiało, nie trzeba było dużo mówić. Ten znak przemawiał. Dlatego dzisiaj Pan Jezus mówi, jeżeli nie wystarczy słowa, trzeba zrobić jakiś znak. Trzeba zrobić jakiś znak. I trzeba, kochani, sobie uświadomić, w jaki sposób Pan Bóg przychodzi do nas. Czy my nie odrzucamy Pana Boga i czy Pan Jezus nie musi zrzucać pył ze swoich nóg, czy nie musi obstukiwać swoich nóg, swoich obuwie koło naszego domu. Czy my gotowi Jego wpuścić do domu? Oczywiście tutaj proszę, żeby też każdy dobrze zrozumiał, bez jakiegoś tam oczernienia czy osądów. Ja mam, powiedzmy, kilka lat doświadczenia chodzenia po ludziach, do domów, zwłaszcza po kolędzie czy do chorych. I sytuacje są różne. Są przepiękne przykłady, bardzo dobre, takie do naśladowania, gdzie rzeczywiście przyjmują z radością, otwierają każdą komnatę, wszędzie na ile można właśnie posprzątane, bo czy tam starsza osoba, czy młodzież, chcą, żeby wszędzie pokropić dom, żeby wszędzie była modlitwa. Ale też są takie momenty, gdzie nie wpuszczają na przykład kolędników, czy nawet na podwórko, a co już mówić do domów. I pamiętam takie w jednej wiosce wydarzenie, że poszliśmy po kolędzie, jest taki zwyczaj, przynajmniej w nas w Bedrykowcach, że jak nie ma ludzi gdzieś tam na robocie, czy wyjechali, to proszę, żeby kolędniki przynajmniej na podwórku przyszli, pomodlili się, ksiądz pokropił dom, żeby ta modlitwa była. I to jest naprawdę dobry zwyczaj, bo ludzie proszą o tą modlitwę na swoim miejscu, na swoim podwórku. A jak będzie możliwość, to potem też zaproszą do domu. I my tak byli w niektórych domach, w niektórych chatach i potem ja pytam się, no tego nie było, tego, a ten dom, kto tam mieszka, czemu jego nie było? A ktoś z kolędników mówi, a to jest nasz dom.
A to czemu wy nie wpuścili? A bo tam nie ma dzieci, mąż na robocie, jeszcze tam coś. I ja już byłem w szoku, jak to? Ale ty jesteś. No ale tak samo, pójść tam, nie wiem, to jak będą wszystkie może, ale jak nie dożyjesz. A co tobie przeszkadza modlitwa czy błogosławieństwo? I to jest takie, powiem, tragiczne, że człowiek sobie myśli, że to jeszcze nie teraz, a może kiedyś, może w ogóle tego nie trzeba, to jakaś wydumka. I my dzisiaj powiemy, że jesteśmy szczęśliwi, że mamy kościoły otwarte, że możemy się modlić swobodnie, że jest kaplany, siostry zakonne. I trzeba to cenić, bo starsi ludzie pamiętają, jak musieli wiele kilometrów jechać gdzieś do spowiedzi, na mszę świętą, przywozić kaplana. Mnie jeden taki ksiądz kiedyś opowiadał, to troszkę taki, no może żartowy przykład i może ze strony śmieszny, ale to rzeczywiście jaka tam pobożność i powiedzmy zadbanie takie o to, żeby ksiądz przyszedł do domu. Kiedyś zaprosili jednego kaplana, który chodził po chorych i już tak wieczorem zmęczony, już nie mógł, tak powiedzmy, nawet nie wiedział, jak się nazywa. I poprosili jeszcze jego, że tam na drugiej wiosce, tam gdzieś 7 kilometrów trzeba jechać, tam jest też chory i trzeba zawieźć komunię. On mówi, a no to ja pojedę, bo jak raz jedna komunia została, to pojedziemy. I pojechali tam do tej chaty, ksiądz namaścił, wyspowiadał, bierze komunię i tak oto Baranek Boży i mówi ciało Chrystusa i zjadł. Mówi, no coś ja zrobił, no, już zapomniał. I musiał wracać jeszcze raz do kościoła, jeszcze raz brać komunię, jeszcze raz jechać do tej wioski, ludzie czekali, ale on już tak był zmęczony, że już nie wiedział, co robi, a ludzie czekali. Czekali, bo ksiądz przywiezie komunię świętą. I to jest ich wytrwanie, to jest ich zrozumienie, że Pan Bóg ich nie zostawił. To jest bardzo ważne, kochani, żeby my wykorzystali każdą minutę, każdą chwilę, żeby my mogli rzeczywiście być takim jakby bystry od razu, natychmiast pójść też za Panem Jezusem. Po prostu być gotowy w drogę, tak? Chrześcijanin to człowiek, który gotowy iść w pielgrzymkę, który gotowy wyjść z domu, który gotowy jest na głos Pana Boga odreagować. I to rzeczywiście jest takie żywe wtedy, wtedy ta wiara jest bardzo prawdziwa.
Tak nie było w planie takiego przykładu. U mnie jeszcze miałem coś innego powiedzieć, ale tu od razu przeproszę ludzi, za których będę mówić, bo jest akurat sytuacja i są osoby tutaj obecne. Chcę sobie też pochwalić naszą parafię na wiosce w Bedrykowcach, jak my chodzili po kolędzie, właśnie mówiąc o tym temacie, jak ludzie się dołączają też. Ktoś przychodzi do domu, jest modlitwa i potem ludzie idą dalej z kaplanem. I też jest właśnie dzisiaj nasza jedna parafianka z Bedrykowców i ja kiedy byłem po kolędzie, to tak delikatnie pytam się, a wy też pójdziecie? No da, ojcze, my też, my gotowi. I siebie i dziecko wzięła i poszła, tak? I ja sobie mówię, no jest jeszcze wiara w tym świecie. Jest jeszcze tam taka nadzieja, że Kościół rzeczywiście będzie żywy, że Kościół jest aktywny, praktyczny i że ten Kościół lubią ludzie, kochają. I tu, kiedy mówimy o Ewangelii, to na przykład porównanie, powiedzmy, tych ludzi, którzy nie przyjęli apostolów, a te ludzie, którzy przyjmują, i tak jak mówi na przykład o tej naszej rodzinie, to akurat pani nasza Radziuk siedzi, to jak tak porównać, to powiemy dużo prosto. Różnica jest taka, jest miłość i nie ma miłości. Kocham albo nie kocham. I jeżeli jest ta miłość, to my jesteśmy otwarci. Tak, Pan Bóg zachodzi, niech będzie, idziemy z Panem Bogiem. Jeżeli nie ma miłości, to nie przyjmą. Nie przyjmą dlatego, że nie ma tego zaciekawienia, nie ma zainteresowania. I to jest bardzo ważne, żeby w sobie dzisiaj tak odróżnić, kogo ja kocham, a do kogo nie ma miłości. Co mnie się podoba, a co nie podoba. Co chcę odrzucić, a co chcę przyjąć w swoim życiu. I wtedy zrozumiem tych apostolów, którzy szli do ludzi jak na egzamin. Tak trzeba powiedzieć. Pan Jezus ich wysyła, żeby zegzaminowali ludzi, żeby te ludzie zdali egzamin przed Panem Bogiem. Czego oni w życiu czekają, co oni naprawdę w życiu kochają, co jest ważne dla ich serca. I dlatego dzisiaj święty Marek w 6 rozdziale nam o tym mówi. Jeżeli was kochają, to zostańcie w tym domu. Jeżeli was nienawidzą, to nawet pył z nóg zostawcie dla nich, żeby oni jeszcze się zastanowili. Jeżeli tak tragicznie z nami postępują, to może sprawie trzeba się nawrócić. Może rzeczywiście trzeba odmienić swoje myślenie.
Może rzeczywiście trzeba pójść za Panem Bogiem, bo bez Pana Boga zginiemy. I to też przemawia. Dlatego ważne jest, żeby ludziom zwrócić uwagę, żeby ludziom poradzić, żeby ludzi też podtrzymać w tym, co oni dobrze robią. Bo dzisiaj porada jest bardzo ważna. Dzisiaj ludzie boją się powiedzieć dobre słowo. Dzisiaj nieraz ktoś mówi, a bo to w kościele tak było, bo ten się tak ubrał, bo ten tak się modlił. I ja mówię, to idź jemu powiedz, a tam nie, niech będzie. Nie, trzeba powiedzieć. Dlatego, że ty jego zbawisz. Dlatego, że ty jego nawrócisz. Ja nie mówię, żeby krzyczeć, swarzyć się, ale trzeba zwrócić uwagę, bo ten człowiek może i czeka na to, może jemu nikt nie powiedział, nie wytłumaczył, nie nauczył, ale trzeba przyjść i powiedzieć. To jest głoszenie Ewangelii. <clears throat> Dlatego dzisiaj prośmy Pana Boga, aby my sami przyjęli tę naukę, którą Pan Jezus przez apostolów nam daje i żebyśmy też byli tymi apostolami, którzy będą głosić Królestwo Pana Jezusa. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.